Okej, jestem z powrotem Assassin's Creed 3, 14 odcinek i zdobyliśmy nasze ukryte ostrza wreszcie. No chyba cię pojebało, jeśli myślisz, że ci pomogę.
He's going to die!
No, co tam, ziom.
There's no time. Please come.
Jestem zajebistą. Dobra. No biegnij za nim, Connor, biegnij. Nie ogarniam, o chuj chodzi. Trydyn, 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 dyn, dyn. Yeah. Co się dzieje?
Down there! He's just passed under the bridge.
No już biegnę, ziom. Chill out. No stol pysk, już biegnę. Ślepy. Ziom, już biegnę. Jak się kręci w tym jebaństwie. Już płynę, ziom. Chill the fuck out. Kurwa, oddala się. Zaraz spierdolę tą misję, no. Connor jebańcze, pójdź szybciej. No Connor, kurwa! Connor Zdziro. 40 metrów ode mnie. Tu mogłem tego chuja złapać. Kurwa, tu zaraz jest wodospad, ja jebie. Ta, trochę dalej niż tam, dobra, nieważne. Trochę dalej byłem. Fuck this. Ledwo mi się udało.
What this knobend is trying to say is he's forever in your debt, sir.
Who you calling? A knobend?
You, because you are one.
What were you doing on those logs?
One of the dangers of lumbering. We've got the camp set up a few rods off of here as we're cutting timber. We're hoping to open a mill in the area.
There's a good place not far from the manor on the hill where I'm staying.
<laughs> I like you already. We'll have a look.
Boże, jak śmiesznie.
Fajnie. Mission complete. No Jezu, nie zrobiłem w 100% tej gry, to jest sea power. Co się dzieje?
I'll miss the peace and quiet, but we can certainly use the wood.
The manor needs a lot of work.
That and other things. Meet me at the small shack by the shoreline when you have time. There's something else you need to see.
What is it?
An asset.
A tu? Zbroja asasyna! Yeah. Daleko. Boże, jak daleko! No dobra, zrozumiałem już. Już, zrozumiałem, wypierdalaj. Dziękuję. C, A, D, I, what the fuck? Jak pierwiastki. Jej! Fuck this. Jak się wolno przewracał w tym śniegu. No kurwa! Screw this shit. Dobra. No nie! Fuck this. Jaki śnieg po pas, Boże. Da radę się wspiąć po tej skałce? Prawdopodobnie. Na pewno. To jest Connor, on umie się wspiąć po wszystkim. W końcu jest Indianinem. Nie wiem, nie wiem. <coughs> Na zdrowie. <coughs> Kurwa. Na chuj. Dziękuję. Ta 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 fuck. No, akurat tam po drugiej stronie, no. Kurwa. Fuck this. Płyń, Connor, płyń. No, Connor, płyń. Płyń, chłopcze. Jo, jo, jolo, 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 jolo. Płyń, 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 płyń. Szybciej, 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 szybciej. Ja pierdolę. Ostatnio wzięła mnie straszna chcica na Dead Island. I nakurwiam w tą grę. Tak jak wcześniej byłem tuż przy końcówce drugiego aktu, czyli tuż pod koniec miasteczka. Tak, teraz jestem, dzieli mnie 2 godziny od końca gry.
Dwie godziny od końca gry mnie dzielą. Sporo pograłem i naprawdę mi się spodobało. Ale jedyną rzeczą, która by mnie przekonała, żeby zagrać jeszcze raz, byłby koop. Tylko to. Poza tym bym się nie chciał grać drugi raz.
Go away! Said go away, boy! You not speak the King's English? Oh, I didn't see you there, old man. I'd have set my home in order if I'd known you'd be calling.
The boy's name is Connor. He's here to restore the property.
Restore? Restore? Pardon my manners. She's still the fastest in the Atlantic. Sure, she needs some attention. Finer things mostly, but with a little affection, she'll fly again.
Who is she?
Who is she? Why, the Aquila boy, the ghost of the North Seas.
The boat.
A boat? She's a ship, boy, and make no mistake about it. I thought you brought him here to restore order. I reckon he's the greenest thing on the frontier.
Connor, meet me back at the manor when you've finished here.
You said it requires repairs. You able?
She does need work. A ship is a she, boy. And yes, I can refit her, but I'm lacking in the proper supplies. Some quality timber would help me get started.
I can see to that. How long before she is able to sail again?
Just get me the lumber, boy. I'll raise.
Okej, nie ma sprawy, ziom. Wódki też ci przynieść przy okazji? Jak daleko muszę nakurwiać? O ja jebie. Fuck. Przynajmniej fajnie się tutaj porusza. Ja jebie, 190 metrów. Fuck you. Dobra. Co ja mówiłem, że zacząłem naprawdę ostro nakurwiać w Dead Island. Jedyną rzeczą, która mogłaby mnie przekonać, żebym zagrał jeszcze raz, jest koop. Nie mam z kim grać w koopa. I myślę, że jakbym grał w koopa, to bym już to nagrał dla was. Nie wiem, czy byście chcieli to oglądać. Ale pomimo to, że wiem, jak Dead Island się kończy, bo grałem w fabularny dodatek, zanim skończyłem grę, bo w ogóle gry jeszcze nie skończyłem ani razu, więc zanim skończyłem grę, wszedłem w fabularny dodatek, który wyjaśnia całą fabułę. I tak naprawdę poznając wszystkie rzeczy zawarte w grze, plus ten fabularny dodatek, no fabuła naprawdę dobra, dupy nie urywa, bo to nie o to w tej grze chodzi, ale fabuła jest ciekawie naprawdę, to jest taka pseudorecenzja, ale to już za późno bardzo na nią. A zaraz, dobra, zaraz skończę.
I have something to Show you. Come, take a look.
What is it?
A ledger. It lets us manage the homestead's dealings.
And these?
That was years ago. Before the slow fever, before the Templars, before everything collapsed. But that's all in the past. Better we focus on what's in front of us. Take out the ledger, and I'll teach you how it all works.
Nie. Dobra, bierzemy 3. To było na tyle. <laughs> A, nie działają mi przyciski. No, skrodes rzet! Ej, nie chcę karawanu, pierdol się! To samo przeskakuję, czy ja to przeskakuję? To ja to przeskakuję. Ale ja nie chcę, kurwa, niczego przeskakiwać. No chuj. Send. Config. Głupota, nie wiem, czy będę... Jeśli będę musiał, to będę z tego korzystał, tak to nie sądzę. To dla głupota. Moim zdaniem przynajmniej. Ale dobra, kogo obchodzi moje zdanie?
Time passed quickly after that.
6 miesięcy później.
My days a blur of study, training, and work. What little free time Achilles allowed me was spent learning about the Templars, about Charles Lee and my father. I longed to confront them, to put an end to their schemes, to ensure my people would remain untroubled.
Myślałem, że coś się zmieniło. Chwila. Dobra, na drugi koniec.
But I knew it was too soon, that to approach them now would see me killed. All my work would be for nothing. Patience, restraint. These proved the most difficult subjects for me. But in time I mastered them as well. Days became months, months became years. And as my skills and knowledge grew, so too did I.
Spoko. Nie odzywałem się, żeby wam nie przerywać bynajmniej tego. Ale przydałoby się, żeby zanim odpłynę stąd, żeby mi dał ten strój asasynów, byłby mi naprawdę bardzo przydatny. Wreszcie stałbym się prawowitym asasynem, a nie. Tego tu wcześniej nie było. To na to poszło moje drewno, chuju drętwy. Tak myślałem, że mnie wychuja. I zrobię pomost zamiast zabudować statek.
No i gdzie mamy się udać, chuju drętwy? Tam. Ja chcę już wreszcie mój strój, Boże.
Come aboard and feast your eyes, boy. No, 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 not the left foot. Never the left foot. Horrible look. Step with your right foot first.
She is solid?
Aye. Weatherly and sleek. She'll fetch 12 knots in a stiff gale. Ne'er a ship from here to Singapore can outrun her on her best day.
Gdybym jeszcze wiedział, o czym on mówi, to bym się cieszył.
What do you say we take her out? Show you what she can do first hand.
Where would we go?
As it happens, she still needs guns and the officers to command them. We'll launch straight away. Don't worry, lad. I'll make sure you sprout good sea legs. Haul in the mainsail! Get up the rigging! Hand over fist! Come on, men!
Nie wiem, o czym on mówi, ale dobra.
Where she needs to be!
Przecież to nie jest problem. Jak problem? Jaki problem? Ale się zafiksowały te moje fajne, śmieszne przy butach.
Come on, lad. No time like the present.
Frędzle. O właśnie. Tego słowa szukałem.
Come on, come on, she won't bite.
Steruję statkiem. Jak Jack Sparrow.
You're connected to her now. Listen and feel. She's idle. If you call for half sail, the men will hop to it. Half sail!
Shit them.
Ah! Your killer flies again! Do you feel it, lad?
Ten statek aż tak skręca szybko?
Course for Martha's Vineyard. We'll find our guns and officers there. No sail! She's a nimble vessel, but the faster she goes,
Rozłożyć żagle, chuje drętwe.
the firmer your hand needs to be.
Płyniemy.
Enjoy this stretch of open water for
Jestem kapitanem Sparrowem.
Call for full sail if you like. We need more full sail.
Shit them! Yeah! <laughs>
Wind looks to be shifting. Stay alert, Connor. Gusty winds manage.
Kurwełe. A to na mapie pokazuje mi wiatr, w którą stronę wieje. Q. Cover.
Slow her down to half sail.
Jak mocny wiatr jest i w którą stronę wieje. What? Dobra, i w lewo. Wiem, że płyniemy pod wiatr, ale chuj z tym.
Bend them all, full sail!
Teraz to nas jebnie na prawo bardzo. O, wiatr się zmienił. Dobra, już ogarniam jak...
Now, take us through these shallows.
Czym jest wiatr. W jaką stronę jebie.
Careful not to run up on them. The sandbars will slow us down.
Jak to wszystko działa, tak kurwa rozkłada się automatycznie, jebaństwo.
And if you want to make a quick tack, call for half sail. She's more maneuverable then. I want everything.
Gonimy chuja! Nie wiem, czy mamy go gonić, ale gonimy. Je, je. Jak on się fajnie bawi tym sterem. Je, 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 shake that, shake that, shuffle. <laughs>
Mind those other vessels. Hold your tack to keep your right of way.
Złożyć to gówno. Trzeba zwolnić. Nie tknij, nie zdziro. No, i git. Rozłożyć i ścigamy się z chujem.
Get that wind.
Fajnie się pływa statkiem. Bardzo fajnie nawet powiem. Ja, ale jak szybko! Trrr, te metry lecą jak szalone. I wyobraźcie sobie, że takim statkiem pływało się po kilka miesięcy.
Wind!
Fuck, cover!
Haul in to half sail.
Chill out, bros. Jestem kapitanem. Daję radę. Dobra, wiatr się uspokoił. Możemy nakurwiać dalej. Wiatr jest totally za mną. Więc nakurwiacze, no, damy radę. Proszę, nie zahacz. I git. I zakręcamy. Że kurwa, co? O fuck, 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 schowaj, schowaj.
We're close.
Wiatr jest z boku, więc chujowo. Jak są łodzie rozstawione, tak żebym w żadną nie jebnął. Tu jest jedna, okej. Fajnie się prowadzi statek.
No sail! No sail, haul in everything. Drop anchor.
I zacumowaliśmy, fuck yeah.
Shore, by our guns, find our officers.
Screw this shit.
Oh, hello, Miss Mandy. You're looking every bit as ravishing as I remember.
After all these years, you sail all the way to the vineyard to pay me compliments.
We are looking for David and Richard Clutterbuck.
Nice to see you too.
Robert Faulkner. Where the hell you been?
Sorry for leaving like I did, lads, but where I was going, no one could know. You two working much?
No, between contracts at the moment.
Well, we're looking for gunnery officers. What would you two say to working with me again?
We'd be for getting into a few more scraps.
Good show.
To było dziwne w tamtych czasach, że...
The Akedo is a fine vessel.
Jak oni się znajdowali?
Guns.
Bez telefonów, znaczy są listy, czy nie, ale...
Where is
Powiedzmy, że jest w porcie, ale nie masz pewności, że on w tym porcie jest.
I don't much care.
Teoretycznie są te jego niby ulubione miejsca, w których zawsze się to powiedzmy spotykaliście albo coś w tym stylu, ale to niczego nie zmienia, że taką osobę byłoby trudno znaleźć naprawdę i to jest dziwne.
Hey, you don't want me doing that with it.
Good you finally realize you're a shite sailor.
Whoa, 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 not in here, gentlemen. Better still, not at all. Bobby, take your friends and get out!
Let's go, boys. Our guns ought to be ready. Come on.
Odłożę sobie Assassina dwójeczkę, bo sobie go oglądałem. Przed sekundą. Przed sekundą. I muszę przyznać szczerze, dwójeczka jest moim ulubionym Assassinem. Po prostu zajebista. I tyle. Jolo, ziomy. Ale dobra, wiecie co, ja w tym momencie zakończę ten odcinek, zanim tutaj się interaktuję z tym typem. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło, pa, pa.